O, wojsko tutaj jest!
Ta.
A ty kim jesteś, że będziesz mi rozkazywać? Szybko.
Coś jeszcze?
Nie, nie, nie. Ale szybko ukradłem tą wodę.
Co pan zrobi?
Ziomeczki, z tej strony Patryk. Dzisiaj nagrywamy odcinek Minecraft Wojsko, odcinek drugi. Zaczynamy. Start. Wstałem kolejny dzień w wojsku. Pewnie za chwilę będzie śniadanie. W ogóle zabrali mi wszystkie moje rzeczy, bo podobno dzisiaj będzie jakieś nowe rzeczy dostaniemy.
Halo, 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 Patryku, Patryku. Nowe rzeczy dla pana. Proszę.
O, co jest?
Halo, halo, Mariuszku.
Glock?
Dla pana nowe rzeczy. O, Andrzeja nie ma.
Wow, ale dobre rzeczy!
Przemka też. Dobra, to im potem dam.
Założę sobie swoje rzeczy. Wow. Mam nawet amunicję. O. Dobra. Wezmę sobie, posortuję ekwipunek. Najpierw to. Granat tutaj. A amunicję dam sobie tutaj, a nóż tutaj.
O, dobra, nowe rzeczy.
Dobra.
Dobra, to sobie tu tak postawiam. Niech będzie.
Ciekawe, jak to strzela, ale na razie się nie testuję, bo się coś rozwalę. Postrzelam sobie rzutkami.
O, cześć Patryk. Też dostałeś nowe rzeczy?
O, siema. No, dostałem.
Odsuń się. O, a.
O, spróbuję.
10, 8, 5, no i git.
Fajny! Ale te nowe rzeczy są takie fajne. Lepsze niż poprzednie.
Stary, to wiele. Nasz stary Glocka.
No. Idziemy na śniadanie?
No, dawaj.
Dobra.
Tylko poczekaj, muszę jeszcze coś w pokoju, bo...
Ja już idę.
O, halo, dzień dobry.
O, dzień dobry.
Co pan chciał na śniadanko?
Może butelka wody i 3 ziemniaki.
Upieczone.
Tak.
O, tu są ziemniaki, tu, o, tu są ziemniaczki. Raz, dwa, trzy i butelka wody. Proszę dla pana.
Dziękuję.
Jak tam nowe rzeczy podobają się?
No, teraz w wojsku jak jestem, to od razu jestem silniejszy.
No na razie tak średnio jestem głodny, więc może zostawię sobie na później.
O, cześć Patryczku.
Cześć.
O, co? Co dla mnie? A, dla mnie tylko tam 5 mięsek i butelka wody. Nie, butelek wody. Dobra, są dwa arbuzy.
O, wypiłem całą. Ziemniaki dam sobie tu. A plecak będę miał tutaj.
Co tam?
Nic.
W ogóle chodź przetestować Glocka na strzelnicę.
Dobra. No nie, muszę przeładować.
Dobra, zaraz przyjdę i idę do toalety.
Zaraz mi się skończy amunicja. Zostało mi tylko 54. Ja sobie jeszcze chwilę postrzelam.
Halo, halo, Patryku, wojna, wojna!
Jak to wojna?
Zobacz, przyszli!
O nie, atakują nas! Czy pan mi da lepsze rzeczy? Na wojnę?
No już, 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 już. Patryku, proszę, Akasz do ciebie, to
Wow! Teraz to na pewno.
masz też ammo do Glocka.
Szybko na wojnę!
Dobrze, ja idę chować Mariuszka. Mariuszku, Mariuszku, wojna!
Szybko na wojnę! O nie! Ale dostał! Szybko! Szybko!
To halo, Patryku, jestem! Dalej strzelamy!
Szybko! O nie, odpalili robota!
O nie!
Szybko!
Uciekamy! Ała! Ała, ale dostaję! Ała! Ała, uciekamy!
Ała! Szybko reloaduj!
Szybko!
Strzelam tych na górze.
Szybko, muszę szybko odpalić armatkę! TNT!
Szybko.
Szybko! I też rzucę granat!
Dobra, rzucam granat. Rzuciłem. To jest zniszczę to.
Tu jeden, tu drugi, tu trzeci. Szybko! Już dostali!
O!
Szybko na dół! Nie, wypuśćcie mnie! Szybko!
Szybko z Glocka.
Ile tu jest tych strzał?
Mnóstwo.
Ała! Szybko, rzucam granat!
Pozbierałem.
Chcę zobaczyć szybko!
<laughs>
Szybko! Strzelać! Szybko, z noża!
Właśnie, z noża, z noża!
Szybko! Amunicje im się wyczerpały w tym! Szybko, bo strzelają!
Dobra. Bum. Dostał. To możesz ten z bliska strzelać.
Szybko! Z samochodu! Dostał!
RPG mają.
Co?
Idę do samochodu teraz. Jestem w samochodzie, strzelam.
Ja też! Mam RPG! Szybko!
Dobrze. Też mam.
Dobra, szybko!
Ale zabijamy.
Wow! Szybko! <laughs> Z RPG-a!
Podchodzę z miecza. Jest. Miecza. Dobra, tu plecy.
Tutaj jeszcze są!
Glocka.
Haha!
RPG.
Teraz Glocka! Ostatni! Jest!
Jest, wojna wygrana.
Wygraliśmy wojnę!
Dobra, idę się wyspać, nie wiem jak ty. Trochę się zmęczyłem.
Ja też. Ciekawe, co się potem stanie.
No, ciekawe.
Ale tak trafiłem tą armatką.
Ile akaczy?
Dobra, co bym potrzebował tak, żeby mieć? Pieczone mięsko. Ammo do akacza to na pewno. RPG. <laughs> Akacz. I Glock.
Halo, Patryczku, chodź, chodź.
Co się dzieje?
Chodź, Patryczku. Brawo, wojna wygrana. Teraz dalej się będzie toczyć los. Lecz pamiętaj, że wojny nadal mogą przyjść. Dobrze, po tej udanej wojnie możesz iść ze mną na obiad.
Ale dobrze sobie poradziliśmy. Jesteśmy takim mocnym wojskiem, że jesteśmy przygotowani na wojny kolejne.
No. Co chciał? Jakieś stejki?
No. Dobrze, proszę pana, jestem trochę głodny. To ja poproszę jeszcze jednego steka.
Proszę.
Dziękuję.
Proszę jeszcze 3 ciasteczka. Pasztet. 2 marchewki.
Ło, dobra, już jestem najedzony cały.
Patyk. Chleb.
No.
Drewno.
O, dziękuję. Do widzenia. No. Następnego dnia. Uff. Jak to dobrze, że wojna się udała. Dobra. Nie wiem. Na razie w sumie nie biorę swoich rzeczy, albo w sumie ubiorę sobie. Albo, ale jeszcze nie biorę. Wezmę sobie pasztet i ciastko. Ciastko z pasztetem. Bardzo dobre. Chociaż w sumie nie jestem na razie głodny. Ja sobie, nie wiem, postrzelam rzutkami.
Halo? Halo?
Co?
Halo? Jest tu coś w tym wojsku?
O!
O!
O, dzień dobry!
Patryku! Słyszałem, że mieliście ciekawą wojnę.
No, udało nam się ją wygrać.
Za to, że wygraliście tą wojnę, bo nasz kraj był w zagrożeniu, dostaniecie dużo funduszy od prezydenta do wojska.
O!
Proszę, przekaż to na stołówkę, tam panu, ten pan z żółtą koszulką. I on dostanie wypłatę, wszystko będzie super. Proszę, nie mogę go znaleźć, on zdaję to tobie.
O, ile kasy!
Do widzenia, trzymajcie się.
Do widzenia. Dobra, ale mam kasę. Muszę to przekazać na stołówkę. Może dam jakąś wypłatę, nie wiem. Z 1 złoty? Może mioda chociaż.
Dobra, to O, o, dzień dobry!
Halo, halo, co to było? Co to było? O, ktoś wychodził, kto to był?
Przyszedł prezydent miasta i dał nam pieniądze.
To był.
Niech on mi da wypłatę z tego.
Co? Wow. Ile mamony. Dobrze, chodź, Patryku.
Idę.
Wow. O. Patryku, za to, że patrzysz w wojsku, dostaniesz 12 tysięcy.
Wow!
I to na miesiąc.
Dziękuję. O, to fajnie jest w tym wojsku.
No.
A tutaj co?
Tu?
O, wieża.
Na wieżę.
Wybudowaliście nową.
Tak.
Ej!
Są cztery wieże, jedna z wyrzutnią TNT. Patrz, ktoś idzie, a pum, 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 pum. I go nie ma. Rozumiesz?
No.
Czekaj, Patryku.
Czekaj, muszę też sobie iść po jakieś rzeczy. <clears throat>
Pomóż! Pomóż!
Oj.
Co to było?
Ups! No dobrze, to idziemy.
Dobrze, ja pójdę coś zjeść. Jeszcze.
A ja idę sobie po broń, żeby mieć. Dobra, wziąłem sobie jednego Glocka może. Oj. Idę sobie na strzelnicę postrzelać.
Ale się bambik. Nie ma tu takim wojsku. Sobie myślisz, że to jest dobre wojsko?
Co ty robisz?
Nie ma. Co? Co?
Co ty robiłeś?
Co? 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 Druga część nastąpi.
Druga część nastąpi. Pa!
Pa!
Let's go!